Bójka w lidze angielskiej. Zawodnicy starli się ze sobą po biegu. Wiktor Przyjemski może nie wystartować do końca sezonu. Ale oprócz tego butelka rzucona w zawodnika i kuriozalny bieg w Rzeszowie. Matej Żagar już nie w Tarnowie, ale w Łodzi? Ekstraliga wprowadza nowości od nowego sezonu. Tai Woffinden i Stal Rzeszów, telenoweli ciąg dalszy. Cześć, ja jestem Łukasz i przeglądam dla was żużlowe internety, żebyście wy nie musieli tego robić. Wiem, że poprzedni odcinek serii Speedway News był ponad dwa tygodnie temu, ale relatywnie mało się działo, były tak naprawdę tylko dwa mecze drugiej metalka z Ekstraligi, ale teraz wróciła ta najlepsza liga świata, Ekstraliga, do tego S E C, jakieś bójki, więc podsumowałem sobie najważniejsze wydarzenia z tych dwóch tygodni. No i teraz wam je przedstawię. Wiemy już od dawna, że sytuacja w Tarnowie nie jest najciekawsza, chociaż wydaje się, że sezon zostanie dojechany do końca, to na pewno nie w takim samym składzie, w jakim zaczynali. Z klubem pożegnał się Matej Żagar, właściwie to pożegnał się stricte z kibicami w swoim poście na Instagramie. Słoweniec zgłosił wniosek o rozwiązanie kontraktu z winy klubu. I wydawało się, że takiego wiekowego zawodnika w tej fazie rozgrywek już nikt nie zakontraktuje. Oj, jak musiał zdziwić się ten, który tak pomyślał. Ni stąd, ni zowąd Matej Żagar został przedstawiony jako żużlowiec łódzkiego Orła. Tym samym czterdziestodwulatek pomoże łodzianom w fazie playdown. Nie wiem szczerze mówiąc, na co liczą Orły z Łodzi przy zakontraktowaniu takiego zawodnika, ale <laughs> najzabawniejsze i najbardziej komiczne będzie, kiedy Matej Żagar spuści swój były klub, to jest Unię Tarnów, do Krajowej Ligi Żużlowej. Nie ukrywam, chciałbym to zobaczyć. A jeśli zrobiło się lekko dziwnie, to nic w porównaniu do sytuacji, jakie działy się w meczu Stal Rzeszów Unia Leszno w zeszłym tygodniu. W drugim podejściu do bodaj siódmego biegu ruszył się Grzegorz Zengota i został wykluczony, jako że to było jego drugie ostrzeżenie. Zawodnicy zjechali do parku maszyn, jednak nie wszyscy wrócili pod taśmę na czas. Odległość od parku maszyn do linii startu w Rzeszowie jest dosyć spora. Kacper Mania oraz Keynan Ryu nie zdążyli przed upływem czasu ustawić się pod taśmą i zostali wykluczeni. Tym samym w biegu siódmym pojechał tylko jeden zawodnik, zawodnik Stali Rzeszów, Jakob Torsel. Natomiast jeśli wam jest jeszcze mało, to podczas tego biegu z sektora gości poleciała butelka w stronę żużlowca. Szybka reakcja wirażowego i przedmiot został zniesiony z toru, ale niedużo brakowało, a ta uderzyłaby w zawodnika Żurawi. Chyba nie muszę mówić, że to bezmyślne zachowanie kibiców gości, no bo tak naprawdę zawodnik nic nie zawinił. Nie zawinił klub rzeszowski, nie zawinili kibice z Rzeszowa, nawet nie zawinił w tej sytuacji sędzia, wyobraźcie sobie. Po prostu ich zawodnik nie zdążył na start. Zresztą zawodnik gospodarzy też. Jak dowiedzieliśmy się z mediów, w związku z tym incydentem sprawą zajmą się odpowiednie organy. Poszukiwany będzie człowiek, który postanowił rzucić butelkę na tor, stwarzając niebezpieczeństwo dla życia i zdrowia. Ale bardzo rozśmieszył mnie komentarz jednego gościa. Kto w ogóle wpuścił tego gościa z butelką na stadion? Eee, nie wiem czy wiesz, ale na wielu stadionach puszczają z butelkami o odpowiedniej ilości napoju, a nawet jeśli chcielibyśmy oszukać system, to wystarczy zabrać ze sobą frupa, to znaczy po śląsku frupa, po polsku to jest zakrętkę. E, jeśli oczywiście wiemy, jaki napój jest sprzedawany na stadionie, i sobie zakręcić taką butelkę i nie daj Boże, rzucić. W najlepszym przypadku postawić ją pod siedzenie, żeby, żeby się po prostu napój nie wylał za szybko, nie? Pozostaje oczekiwać, że policja potraktuje tę sprawę bardzo poważnie. Bardzo poważnie wyglądał wypadek Wiktora Przyjemskiego w ostatnim tygodniu. Młody zawodnik Motoru Lublin na pierwszym łuku pierwszego okrążenia pojechał prostym motorem w bandę. Sytuacja wyglądała masakrycznie. Przyjemski nie zdążył zsiąść z motocykla i prostym prawie motorem uderzył w dmuchańca. Wiktor został przetransportowany do szpitala helikopterem, a dzień później do Polski na specjalistyczne badania. Pierwsze informacje mówiły o tym, że Przyjemski ma problem z czuciem w nogach. Na szczęście nie potwierdziły się problemy neurologiczne. Wiktor ma tylko złamaną lewą kostkę. No, tylko albo aż. Mówimy tutaj o zawodniku, który będzie bronić mistrza świata i który jest liderem klasyfikacji S G P dwa, a runda we Vojens zbliża się wielkimi krokami, bo to już w połowie września. Do tego przecież został miesiąc do końca sezonu i teraz trwa faza play-off dla Motoru Lublin, a Wiktor jest dosyć znaczącym jej, e, znaczącym elementem drużyny. Natomiast Motor Lublin, jak i sam zawodnik robią wszystko, żeby ten mógł wrócić jeszcze w tym sezonie. Mateusz Puka ze Sportowych Faktów mówił w kolegium żużlowym, że Wiktor regeneruje się bardzo szybko. Może tak też będzie tym razem? Ten tydzień to jest w ogóle bardzo ciężki dla młodzieżowców. Dwa dni po wypadku Wiktora Przyjemskiego swój upadek zaliczył Oskar Paluch w asyście Kacpra Andrzejewskiego. Podczas zawodów D M P J Oskar Paluch zaliczył coś na kształt defektu i upadł na tor. Niestety nie zdążył go ominąć Kacper Andrzejewski i przejechał po jego plecach. Młody zawodnik co prawda zszedł do parku maszyn o własnych siłach, ale na tor już później nie wyjechał. Ale spokojnie, dzisiaj widzimy go na meczu z Włókniarzem Częstochowa. Ale to niestety nie jest koniec. Fatalny wypadek zaliczył zawodnik G K M-u Grudziądz Kevin Iwański-Helt. Podczas zawodów w Krośnie spotkał się na łuku z Szymonem Ludwiczakiem. Upadek i uderzenie w bandę. Konsekwencje są jednak opłakane. Pozwólcie, że wam przeczytam. Wieloodłamowe złamanie kości strzałkowej prawej i kostki przyśrodkowej prawej. Złamanie kręgu T H dziewięć, ale bez uszkodzenia rdzenia kręgowego i uraz prawego biodra. Na swoim Instagramie sam zainteresowany napisał tylko krótkie: żyję. Wszystkim kontuzjowanym życzymy szybkiego powrotu do pełni zdrowia. A teraz szybkie newsy. Fredrik Lindgren znowu został mistrzem Szwecji. Szwed zrobił to po raz piąty. Do składu Lokomotivu Daugavpils dołączają Esben Hjerrild i dobrze znany polskim kibicom Wiktor Polowara. Maciej Janowski pojedzie z dziką kartą za tydzień podczas Grand Prix we Wrocławiu. Dziką kartę na ostatnią rundę S G P dwa w Vojens otrzymał Bastian Pedersen. A skoro tak jesteśmy jeszcze przy cyklu Grand Prix, to wrócę jeszcze do Grand Prix Challenge, które odbyło się już chyba wieki temu w duńskim Holsted. Prawo udziału w przyszłorocznym cyklu zapewniło sobie dwóch Polaków, Dominik Hubera i Kacper Woryna. Oprócz tego stałymi uczestnikami na pewno będą Andrzej Lebiediew i Leon Madsen. Prawo startu w Grand Prix dwa tysiące dwudziestym szóstym otrzyma także zwycięstwa Mistrzostw Europy, czyli cyklu S E C, a te odbyły się wczoraj w Lesznie. Trzecią rundę tegorocznego cyklu wygrał Patryk Dudek, który utrzymuje się na pozycji lidera cyklu. Drugie miejsce dla zawodnika Unii Nazara Parnickiego. Na trzecim stanął aktualny mistrz Europy Andrzej Lebiediew. Ostatnia runda w czeskich Pardubicach będzie naprawdę zacięta. Ale oprócz Mistrzostw Europy seniorów pojechaliśmy także Mistrzostwa Europy Do lat dziewiętnastu, a w Grudziądzu całe podium nasze. Zwyciężył Bartek Jaworski z Motoru Lublin, drugie miejsce dla miejscowego Kevina Małkiewicza. Na trzeciej pozycji skończył Bartosz Bańbor, także z Motoru. Wielkie gratulacje dla naszych chłopców. Chłopcem Stali Rzeszów miał być Tai Woffinden. Niestety przedsezonowy karambol, długa rehabilitacja i Tai Woffinden do teraz nie pokazał nam się w zawodach ligowych. No złośliwość rzeczy martwych. Niestety do kibiców Stali Rzeszów dotarła nie tak dawno dosyć smutna informacja, że Tai Woffinden nie zostanie w Stali na następny sezon. Ogłoszono, że Brytyjczyk podpisał prekontrakt z drużyną T Z Ostrowi. Woffinden ma tam sponsorów, jednym z nich jest bodaj firma Płomyk? Myślę, że bracia Garcarek też równie mocno zabiegali o to, żeby ściągnąć trzykrotnego mistrza świata. No i z tego co czytamy, to się udało. Tutaj szacun ode mnie dla Macieja Markowskiego, który w swoich tweetach miał rację co do przenosin Woffindena. Maćku, już nigdy w ciebie nie zwątpię. Rzeszowska Stal natomiast wydała komunikat uspokajający niektórych kibiców, że Tai i tak nie był przewidziany w składzie rzeszowian za rok. <laughs> Tak, ja też tak mam, kiedy mój ulubiony żużlowiec przegrywa. I tak mi nie zależało. No ale spoko, wszystko było w porządku, więc skąd ta gównoburza? W jednym z programów prezes Stali Rzeszów pan Michał Drymajło przyznał, że Brytyjczyk chciał mieć na przyszły sezon wyższy kontrakt niż w tym roku, w którym nic nie startował. Dlatego rzeszowianie po prostu podziękowali i nie trzymali zawodnika na siłę. A do tego wszystkiego dochodzą wypowiedzi kibiców, którzy już wyciągają szambo na Woffindena, już go wyzywają od złotówek. Chociaż rzeczywiście sytuacja jest trochę niesmaczna, bo Woffinden został zakontraktowany i bez żadnego debiutu w barwach Stali po prostu od niej odejdzie. No ale z drugiej strony, no tak się wydarzyło, inaczej się tego roz- rozwiązać nie dało. Ale Tai Woffinden to też nie jest taki zawodnik, który by siedział cicho. Na razie pokusił się tylko o jedno Instastory, w którym pisze, że musi wyjaśnić, musi sprostować parę rzeczy. Niech mi ktoś wyjaśni, czy naprawdę jak z klubu odchodzi jakiś mocny zawodnik, to muszą być jakieś zgrzyty, nie można się rozstać w normalnych warunkach. No jestem ciekawy, co tam Tai wymyśli, wydaje mi się, że to nie będzie nic nowego i nic zaskakującego. Zaskakujące są nowości, jakie od przyszłego roku chce wprowadzić P G E Ekstraliga. Trzymajcie się krzesła, bo będzie grubo. Opowiedział o tym pan Wojciech Stępniewski na łamach portalu W P Sportowe Fakty. Po pierwsze, problem zbyt wysokich kontraktów zawodników. Ekstraliga ma pomysł i wprowadzi rezerwowy fundusz finansowy. Polegałoby to na tym, że kluby dostawałyby mniej pieniędzy od Ekstraligi, a reszta tej kasy, która by miała pójść do klubów, trafiałaby do tego funduszu z zamrożonym kapitałem. Co by się z tymi pieniędzmi później stało, nie wiem, dowiemy się dopiero za trzy lata, bo to jest dalekowzroczna inwestycja. Myślę, że akurat z tego pomysłu kluby nie są do końca zadowolone. Stracą sporo hajsu i nie wiadomo kiedy go odzyskają, o ile w ogóle. Znaczy oficjalnie ta kasa tam jest, co nie? Ale chyba każdy z nas rozumie, że na przykład za trzy lata może być taka gadka, że te pieniądze pójdą, nie wiem, na Ekstraligę U dwadzieścia cztery i kasy nie ma. <laughs> A propos Ekstraligi U dwadzieścia cztery. Ekstraliga U dwadzieścia cztery będzie istniała, ale w innym formacie.
Od teraz to nie sama Ekstraliga będzie finansować te rozgrywki, ale same kluby. Zespoły miały dojść do porozumienia i stwierdziły, że takie rozgrywki są potrzebne. Ma powstać pod to nowy regulamin, czyli Ekstraliga robi sobie taki skok w bok, że my już tego finansować nie chcemy, wolimy to zainwestować w Pro Junior System, bo właśnie to jest kolejna nowość. Pro Junior System polegać to ma na tym, że jeśli dany klub jeździ w Ekstralidze, to jego wszyscy wychowankowie do lat dwudziestu jeden w jakiejkolwiek polskiej lidze by nie jeździli, zdobywając punkty, walczą też o środki finansowe dla klubu. Ale jeszcze jest coś takiego jak Fundusz Atrakcyjności. Nie wiem, kto w Ekstralidze wymyśla tę nazwę naprawdę. Kluby mają otrzymywać pieniądze za ilość mijanek na ich torze. Wydaje się głupie? Eee, cóż, niektóre tory po prostu nie są stworzone do ścigania, więc obawiam się tutaj, czy jest konkurencyjnie robić coś takiego jak Fundusz Atrakcyjności w taki, na takich zasadach, jak jest teraz przedstawiony. Może zachęci to niektóre ośrodki do rzeczywiście jakiegoś lepszego przygotowania toru czy coś, no pewien nie jestem. O tych zmianach więcej opowiedział Marcin Musiał na swoim kanale i policzył, ile mogą stracić kluby, także polecam zajrzeć do niego, żeby dowiedzieć się o tym więcej, a my przejdźmy do ostatniego, najważniejszego newsa w dzisiejszym odcinku, takie creme de la creme bym powiedział. No bo jak kończyć to z przytupem? Tak też pomyśleli zawodnicy w lidze angielskiej, którzy po biegu rzucili się na siebie z pięściami. Charles Wright i Jake Allen już po samym biegu za linią mety mieli ze sobą kontakt, co spowodowało upadek Allena. Jednak nie można tego było tak zostawić i zawodnicy starli się na torze. Spektakularna bójka przeniosła się do parteru i dołączyły też osoby funkcyjne. To znaczy osoby funkcyjne chciały zawodników rozdzielić, co po dłuższej chwili się udało. Ale najlepsze jest to, że zawodnicy po chwili wstali, zbili pionę, uściskali się i poszli dalej. W Polsce to by tam otrzymali po czerwonej kartce, by im tam wrzucili kilkadziesiąt tysięcy złotych, żeby ich uspokoić. A w Anglii luzik, nie? Dokończyli zawody, pewnie nawet bez żadnych konsekwencji, pewnie jeszcze później poszli na piwo. No za spokojnie było po prostu ostatnio. Dawno tego nie widzieliśmy, a my jako Polacy po prostu chcemy krwi. Szczęście lub nieszczęście, że to nie działo się u nas. <laughs> No tak, no bo my jesteśmy profesjonalistami. Jeśli byście mnie spytali, kto wygrał w tym pojedynku, no to bym odpowiedział, że chyba Charles Wright, który tam podduszał rywala na końcu, z zaskoczenia go wziął. A ja z zaskoczenia zakończę ten odcinek, także dziękuję. Dziękuję, dobranoc.